Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: kto ma rację? Karty przełożyłam i wylosuję trzy karty. Sedno, arcykapłan. Co wychodzi naprzeciw? Arcykapłanka. Wynik, odpowiedź, rada. Dziewiątka mieczy. Sedno, arcykapłan. To jest zrozumienie czegoś. To jest szczerość. Postępowanie według zasad moralnych. To jest uświadomienie. Uświadomienie prawdy. To jest również głęboka wewnętrzna wiara w siebie. To jest szukanie prawdy w przeszłości. Bardzo często arcykapłan pokazuje podróż, planowanie podróży. To jest również wewnętrzna odpowiedzialność za własną dojrzałość. Arcykapłan sugeruje, aby człowiek wziął za siebie odpowiedzialność. To jest również odkrycie tajemnicy. Człowiek dostanie możliwość powodzenia materialnego, ale dzięki swojej umiejętności i doprowadzenia spraw do końca. Często arcykapłan pokazuje urząd. Co wychodzi naprzeciw? Arcykapłanka. To jest podważenie autorytetu, brak przyznania się do błędu. Człowiek coś chce ukryć w tajemnicy, bo może czuć wstyd, może wstydzić się kobiety, albo wstydzi się przed kobietą. Arcykapłanka pokazuje człowieka aspołecznego, egoizm, postępowanie nieuczciwe wobec kobiety. To jest zlekceważenie przesłanek albo lekceważenie kobiety dla swojego dobra. Emocje czy wyobrażenia przesłaniają faktyczny obraz. Przede wszystkim to jest poświęcenie się dla mężczyzny, a to nie zostanie docenione. Kobieta coś realizuje. Realizuje potrzeby mężczyzny. Kosztem własnych potrzeb czy marzeń.
Wynik, odpowiedź, rada, dziewiątka mieczy. To jest logiczne przekonywanie do swoich racji. To jest wymiana poglądów i doświadczeń. Na pewno nie ma o co kopii kruszyć. Ale tutaj jest potrzebna dogłębna zmiana. Spod samych korzeni jej i jego. Pytanie jest, kto ma rację? To odpowiadam, rację ma kobieta, ta arcykapłanka. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Jeszcze na sam koniec chciałam podziękować Wam za życzenia noworoczne. Również Wam życzę wszystkiego dobrego. Dużo szczęścia, pomyślności i zdrowia. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.